Cześć! W tym odcinku poznacie najnowszy zegarek Samsung Galaxy Watch siedem. Informacje w tej recenzji będą się odnosić zarówno do wersji czterdzieści, jak i czterdzieści cztery milimetry. Link do obu zegarków macie w opisie odcinka, a teraz intro! Kolejny rok i kolejna premiera zegarków od Samsung. Jak co roku też wielu fanów tych zegarków liczy na przełom, jeśli chodzi o żywotność baterii. Czy będą zawiedzeni? Dojdziemy do tego tematu za chwilę. Galaxy Watch siedem został wypuszczony w dwóch wersjach, czterdziestocztero i czterdziestomilimetrowej. Obie wersje wykonano z tych samych materiałów, a więc mamy korpus koperty wykonany z wzmocnionego aluminium, a ekran chroni szkło szafirowe. Jak widać, tarcza zegara nie jest we wgłębieniu, więc jest podatna na zarysowania, mimo że szkło szafirowe to wysoki poziom zabezpieczeń. Rysek jednak zapewne nie unikniecie, dlatego warto rozważyć zakup folii ochronnej. Mamy nowy design pasków, które tym razem są karbowane, co ma zapewnić lepszy przepływ powietrza dla skóry. Oraz mają pomarańczowo-niebieskie przeszycia, które o dziwo współgrają z ogólnym designem zegarka. Galaxy Watch siedem wygląda dobrze, a mnie cieszy oliwkowy kolor pasków, bo to mój ulubiony kolor. Dostępne są jeszcze inne barwy pasków, które łatwo można wymieniać. Paski są w standardzie dwudziestu milimetrów, a odpinamy je za pomocą przycisku. Zegarek posiada wodoodporność do pięciu atmosfer, standard odporności na wodę i pył I P sześćdziesiąt osiem i M I L S T D osiemset dziesięć H. Tak więc dla dzisiejszego bohatera niestraszne będą ekstremalne temperatury i wilgoć, ale lepiej unikać słonej wody. Na basenie będzie ok. Pod względem elementów na obudowie koperty nie widać zmian. Mamy głośnik po lewej stronie, jego działanie oceniam na bardzo dobre, czyli dźwięk jest wystarczająco głośny i wyraźny. Problematyczne są tylko rozmowy przy głośnej ulicy, bo zegarek trzeba przystawiać do ucha. Niestety nie jest tak ułożony jak w wersji Ultra, czyli wyżej, przez co zginając nadgarstek zakrywamy go, nie słysząc w ten sposób naszego rozmówcę. Po prawej stronie mamy standardowe przyciski, górny do powrotu do tarczy zegarka, a dolny do cofnięcia się o jeden krok. Na obudowie w kilku miejscach możemy napotkać mikrofony, a pod spodem znalazł się nowy, bardziej rozbudowany system czujników do pomiaru parametrów zdrowotnych, o których powiem sobie za chwilę. W wersji czterdziestocześciomilimetrowej mamy ekran o rozmiarze jeden przecinek czterdzieści siedem cala, a w wersji czterdziestomilimetrowej jeden przecinek trzydzieści jeden. W obu wypadkach nasze oczy rozpieszcza superjasny AMOLED z przepięknymi kolorami. Mamy funkcję Always on Display, ale ze względu na jej prądożerność osobiście z niej nie korzystałem, więc wybudzanie zegarka opiera się w moim wypadku na ruchu nadgarstka.
Standardowo mamy opcję zmiany tarcz zegarka i dostosowywania ich zawartości pod nasze potrzeby. Nowością w najnowszych zegarkach jest Exynos W tysiąc, czyli pięciordzeniowy, wykonany w trzynanometrowym procesie litograficznym procesor, który znacznie przyspieszył działanie smartwatcha, ale przede wszystkim wpłynął na około trzydziestoprocentową niższą prądożerność. W wersji czterdziestocteromilimetrowej mamy baterię o pojemności czterystu dwudziestu pięciu miliamperogodzin, a w wersji czterdziestomilimetrowej trzysta miliamperogodzin, czyli takie samo jak w modelach Watch sześć i Watch sześć Classic. Ile zegarek wytrzymuje na jednym ładowaniu? To zależy, ale nie spodziewajcie się więcej niż trzech dni bez uruchamiania trybu oszczędzania baterii. Bez włączonego trybu oszczędzania, z uruchomionymi wszystkimi pomiarami zdrowotnymi i snu, automatycznym wykrywaniem aktywności fizycznej, ale bez korzystania z L T E, zegarek wytrzymywał w moim przypadku na jednym ładowaniu dwa dni. W trybie oszczędzania energii czas ten wydłużał się dwukrotnie. W pudełku znajdziecie ładowarkę indukcyjną, ja akurat korzystałem ze swojej starej, bo do testów dostałem sam zegarek i ładowanie do pełna trwało dwie godziny. Kolejnym nowum jest nowy system podwójnego G P S. Chodzi o to, że chipset obsługuje dwie częstotliwości L jeden i L pięć, przez co zwiększa się dokładność lokalizacji. Jest to o tyle ważne, że w mieście są różne zakłócenia, które mogą wpływać na siłę sygnału G P S. Jeśli komuś bardzo zależy na jak najdokładniejszej lokalizacji do mierzenia na przykład swoich tras biegowych czy rowerowych, to ten zegarek rozwiązuje jego problem. Jak już jesteśmy przy sporcie, to należy pochwalić zegarek za całkiem dokładne rozpoznawanie naszych czynności. Polega to na tym, że nie musimy już zawsze gmerać w liście wszystkich dyscyplin, tylko wskakujemy na przykład na ergometr wioślarski i Watch siedem szybko załapuje, jakie ćwiczenie wykonujemy. Przy podnoszeniu ciężarów, które ja uprawiam, niestety nie jest tak dobrze. Dlatego uruchamiam ręczny trening o nazwie inny, bo nie chce mi się przy każdym ćwiczeniu znowu lecieć przez całą listę dyscyplin, aby wybrać tą, którą będę wykonywać. Producent wdrożył do treningów sztuczną inteligencję, która analizuje nasze osiągnięcia i doradza w kwestii ćwiczeń, aby na przykład zwiększyć lub zmniejszyć tempo, co przekłada się na nasze tętno, a więc skuteczniejsze osiąganie celów. Nie jest to nowość, ale teraz algorytmy są bardziej zaawansowane, co w teorii pozwala lepiej dostosować trening pod nasz poziom usportowienia i nasze cele. Co do mierzenia parametrów zdrowotnych, to dalej mamy mierzenie tętna i ciśnienia krwi, amatorskie badanie E K G, analizę ciała, czyli ile mamy w sobie mięśni, wody i jaki jest procent tłuszczu w organizmie, czyli poznamy nasze B M I i podstawową przemianę materii, czyli jakie mamy zapotrzebowanie kaloryczne w ciągu dnia. Jest też funkcja eksperymentalna o nazwie Indeks A G S. Funkcja ta wystartowała dzień przed premierą zegarków i pokazuje nasze zdrowie metaboliczne, czyli jak mówi nam aplikacja, ogólny proces starzenia biologicznego, który warunkuje nasza dieta i styl życia.
W moim wypadku czas odstawić kebaby, bo wskaźnik zachodzi już na żółtą strefę. Swoją drogą ciekawe, jak to wygląda u czołowego kebabożercy trzeciej Rzeczpospolitej, czyli książula. Dalej przechodzimy do funkcji wyniku energii, czyli dostajemy informację, na ile zegarek ocenia naszą codzienną aktywność i nie chodzi tylko o ruch. Pod uwagę są brane czas snu, jego regularność i wynik, pory, w których zasypiamy i wstajemy, czas aktywności fizycznej, tętno podczas snu i jego zmienność. Powiem Wam, że wynik, jaki wyświetla zegarek, jest jak najbardziej trafny. Ja ogólnie za krótko sypiam i widać to w moich wynikach. Teraz płynnie przechodzimy do rejestru snu, który też został dopalony sztuczną inteligencją. Ilość rejestrowanych parametrów w nocy robi naprawdę duże wrażenie. W zasadzie zegarek mierzy wszystko od pulsu po temperaturę skóry, nasze wiercenie się podczas spania, chrapanie, wszystkie fazy snu i tak dalej, i tak dalej. Całość mamy zebraną w czytelne raporty, a nawet możemy posłuchać, jak chrapiemy. Przez pierwszy tydzień zegarek bada nasz sen, aby określić, jakim zwierzęciem nocnym jesteśmy, a potem sugeruje nam spersonalizowany i taki na serio z sensem trening snu, który w teorii ma nam pomóc lepiej wypoczywać w nocy. W moim wypadku jestem pingwinem. Dlaczego jestem pingwinem? Ponieważ zdaniem aplikacji pingwiny są bardzo czujne w nocy, bo muszą pilnować swoich jaj. No i mój chory umysł, jak to przeczytał, to od razu <laughs> pomyślał o innych jajach. To nie chodzi o te jaja. Chodzi o to, że po prostu jestem czujny w nocy. Może dlatego, że Lexi się kręci po mieszkaniu, albo słyszę jakieś dźwięki. W każdym razie muszę nad tym popracować i aplikacja dała mi bardzo fajne wskazówki, jak to poprawić. Podsumowując tą część, mamy bardzo rozbudowaną analizę naszego zdrowia, kondycji i snu, dlatego ten zegarek może być dużym wsparciem, jeśli chcemy poprawić jakość naszego życia. Ja zaczynam trening zasypiania i mam nadzieję, że wraz z Galaxy Watch siedem uda mi się szybciej osiągnąć mój cel. Jeszcze tylko powiemy sobie o oprogramowaniu. Mamy googlowski Wear O S pięć zero z nakładką systemową od Samsung One U I sześć zero. Pojawiły się nowości w postaci gestów typu szczypanie, gdzie stykamy dwukrotnie palec wskazujący i kciuk, co powoduje odebranie telefonu lub zrobienie zdjęcia telefonem lub zatrzymanie odtwarzania muzyki. Przekręcenie nadgarstka to odrzucenie połączenia, a zapukanie w powietrzu uruchomi wybraną przez nas aplikację. Jest jeszcze jedna ciekawa funkcjonalność, która pojawiła się wraz z nowymi watchami, a więc są to inteligentne odpowiedzi na powiadomienia, gdzie A I analizuje naszą historię konwersacji z danym kontaktem i dostosowuje odpowiedzi, uwzględniając kontekst rozmowy. Wszystko super, ale ta funkcja w języku polskim ma pojawić się w przyszłym roku. Póki co mamy obsługę tylko kilku języków. Jeszcze tylko dodam, że aby dyktować wiadomości podczas konwersacji, wciąż trzeba zainstalować sobie klawiaturę od Google, ponieważ Samsungowa nie obsługuje naszego języka. I przechodzimy do podsumowania, zaczynając od zalet Samsung Galaxy Watch siedem, a są to atrakcyjny design, łatwo wymienne paski, wykonanie klasy premium ze standardami odporności i szafirowym szkłem, AMOLEDowy, czytelny ekran, nowy, bardzo wydajny procesor, bardzo dokładny G P S, dokładne i rozbudowane pomiary zdrowia i sportu, rozbudowana analiza snu, wsparcie A I, przydatne gesty, odrobinę dłuższy niż u poprzednika czas działania na jednym ładowaniu. Teraz pora na wady, a są to wciąż krótki czas działania na jednym ładowaniu, co powoduje, że jeśli brakuje nam systematyczności w uzupełnianiu energii zegarka, to po kilku tygodniach trafi do szuflady. Odpisywanie na wiadomości z wykorzystaniem A I póki co niedostępne w naszym kraju. Szkło chroniące ekran narażone jest na zarysowania. I w zasadzie to tyle. A teraz zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie na Insta. Widzimy się już wkrótce. Cześć!